Ech, cześć moi drodzy, kochani widzowie. Dzisiaj, widzicie, jesteśmy w Adopt Me. Adopt Me. Więc idziemy sobie zjeść. No i jak widzicie, mam nowy domek, już nie taki mały. Tutaj jest taki pokój, a tutaj jest kuchnia, nawet ładna. No i idziemy, zjemy sobie różowego pączka. Nie wiem czemu, ale tak. No i nie wiem. Weźmiemy sobie coś do picia. Bardzo dużo, żeby nam starczyło. I jedziemy na miasto. Dobra. Wychodzimy z naszego domku. Nowego domku. I mamy bardzo fajną rzecz, bo jest update jesienny. Rozumiecie to? Jesienny. Ja kocham jesień. No, może nie kocham, ale lubię. No i widzicie, jak tutaj jest ładnie. A to jest nasz nowy dom. Ale tak ładnie, no powiedzcie, że jest ładnie. Fajnie, żeby każdy, kto miał taki domek na drzewie, też miał takie liście jak te inne drzewa. Są takie piękne. Nawet ja przyznam, że postarali się robiąc ten update Adopt Me. Więc idziemy sobie. I te okna jak tak świecą, takie inne kolory, to tak, tak ładnie wygląda, że sam nie, że aż sam nie wiem, bardzo ładnie. Podoba bardzo się mi. <clears throat> Jeśli miałbym stawić od ilu gwiazdek ocenić, no to oczywiście pięć na pięć. Nie wiem, pięć gwiazdek na pewno wystarczy. Ale to takie jest ładne. <clears throat> Mhm, ktoś ma żabę. Mhm. A jak zamek wygląda tamty? Chyba nie wiem. Dobra, idziemy sobie. Nie wiem gdzie, ale sprawdzać ten nowy update, bo jest bardzo ładny. Jesienny. Nawet są pomarańczowe drzewa, takie żółte nawet. O, jak tam jest pięknie. Wow. A co to jest? Co? Coś nowego dodali.
Wow. Co to jest? To jest jakby ten beach party? Że pool party, że... Jak to powiedzieć? Nie wiem. Mm, ale ładnie nawet jest. Ale czemu ten domek się zmienił? Ale wszystko tutaj jest to samo. A, a co tam jest? Bardzo ciekawie. Dobra. Bierzemy to i lecimy. Tu pusto. No i pusto. No to nic na razie ciekawego, ale to ten update tego sklepiku to jest w ogóle bardzo fajne. Bardzo. A tam na górę da się jakoś wejść? Czy tam w ogóle coś jest? Nie wiem, ale tam jest tak ładnie. Idziemy tam. Nie no, ja nie mogę. Czemu update ten jest taki piękny? No powiedz. Powiedzcie. Powiedzcie. <laughs> Piękny update. No naprawdę. <clears throat> Jaki ładny. Sam bym chciał, żeby prawdziwe życie takie było. Co tutaj się zmieniło? Czy nic? Mhm. Aha, jestem jeszcze głodny. Kanapki nie biorę, wezmę to. Idziemy dalej zwiedzać. Nową rzecz zobaczyliśmy. Więc idziemy jeszcze gdzieś. <clears throat> Może coś nowego jeszcze jest. No ale to już się postarali. Poczekajcie. Już jak idziemy, to chcę coś sprawdzić na szybko. Bo i tak tu na razie nie będziemy. <clears throat> Chcę sprawdzić tę o, zwierzątkę. I to. Jak tu wejść? Tu są schody? Nie gadaj. Nie, nie ma. To szkoda. A na ich da się stanąć? Tak, da się. <clears throat> Jak ładnie. <clears throat> Kto zrobił ten update? Wielki szacun. Jest taki ładny. Naprawdę. Sami <clears throat> sprawdźcie. Wejdźcie w Roblox, Adopt Me. Sprawdźcie, jaki ładny update. Naprawdę. Hmm. Co jeszcze tutaj jest? <gasps> A kemping jak wygląda? Bo tam są drzewa, żeż. Hmm?
No kemping na razie jak kemping. Ale takie wszystkie kolory, takie oświecenie. O, zamek. O, jaki on jest ładny. A to co jest? Ej, no ale na... Na serio, co to jest? Tego nigdy tu nie było. Czy tu coś kiedyś było? I nadal jest, tylko teraz. Nie, ale naprawdę, co to jest? No powiedzcie! Jeśli ktoś wie, co to jest, no to proszę powiedzcie mi. W komentarzach napiszcie, bo chcę bardzo wiedzieć. Tu są jakieś dróżki prowadzące gdzieś. Dobra, idziemy wtedy do tego domu. Ale wygląda naprawdę taki ładny. Nie da się tu wejść! No kto to zrobił? Ja chcę tu wejść. Rząd... Co, co? Że mi jest gorąco? Ale gdzie mam to leczyć niby? Ach, nic tu nie rozumiem. Ale gdzie mam to leczyć niby? Jeśli mówią mi, że mi jest niby gorąco? Um. Mhm. No to nie wiem. Może tu jeszcze coś wybudowali nowego. Ale ten dom jest bardzo ciekawy i on, <clears throat> co jest w środku, bo jest zamknięty. I to źle. Idziemy z powrotem. Ale co tam było? A, to drzewo. Idziemy z powrotem. Może jest odkryty jakoś. Proszę, otwórzcie. Ja chcę wiedzieć, co tam jest. Więc proszę, otwórzcie. E, w oknie nie będzie widać. Może jest jakieś tajne wejście. No proszę. Powiedzcie, że da się tu wejść. Mm. Dobra, teraz chyba będę wiedział, gdzie to jest. Dobra. Co? Nam trzeba do szpitala? Na serio? Czy coś nowego? Nie, tam dalej trzeba. No nie do szpitala. Trzeba na pool party iść? <clears throat> Nie rozumiem. Um, dobra. <clears throat> Idziemy. No jesteśmy i co nam trzeba robić tu?
Czy tam się trzeba wykąpać? Czy to jakieś no... Co, co, co? Co to za wózki? Oj nie. To te jajka. Co? Idziemy tam. To jest jacuzzi? Nie, nie gadaj. To jest jacuzzi. Nie, ale fajne nawet zrobione. Czy to chodzi, że gorąca kąpiel? Czy co, bo nie rozumiem. Hmm. Hot spring. To, że zabieramy to gorąco, czy nam jest gorąco? Nie rozumiem. Czy nam jest na odwrót zimno? Dobra, idziemy. <gasps> Co? Jeśli będzie u nas hot spring i dokończymy to, to będziemy mieli aż dwadzieścia dwadzieścia cztery dolary. Nie, nie gadaj. Zamarłam właśnie. Właśnie. No ale jak? Nie rozumiem. Tej logiki dzisiejszej. Dzisiejszej. Hmm. <clears throat> Aha, to jajko. Fajnie, żeby to zdobyć. Co? Aj nie. Może kupimy ten mały. Może ten większy kupimy. Czy może ten największy? Chciałbym ten. No ale i tak nic nie wytropi. Tak, chcę pić. Dobra, piciu. Mhm. Nie, ale tamty dom jest bardzo ciekawy, a to tam się nie da dostać, ale czemu? Hmm. Hmm. A, tam pamiętam, tam był ten, że można w futbol grać. A teraz to nie futbol, a coś takiego. Może pójdziemy po jakiejś dróżce. Może gdzieś zaprowadzi w ciekawe miejsce. Może do tajnego tunelu, do tego domu. Nie wiem. Ale choć gdzieś. Mhm. Mhm.
Mm. A woda jest normalna? Ale ładna. Te przeciemnienia, inne rzeczy są. Nie, nie wiem, jak to powiedzieć. Przepiękne. O. <laughs> Dobra, idziemy sobie tu na kamień. Ale tam coś prowadzi. Przecież tu już nic nie ma, tu tylko dróżki. A tu coś prowadzi? Idziemy sprawdzić, co tu jest. Hmm, ale prawda, co to jest? Mhm. Bierzemy, pijemy. Może z tyłu tego domu jest wejście. Hmm. Dobra, idziemy. No. No teraz są. Dobra, może tu nawet nie ma, może tu jest. Proszę powiedzcie mi, że tu się da wejść. No, nie da się nie wejść. No otwórzcie. Czy mi trzeba jakiś może przedmiot? Mm, może zaśpiewam barabankami. Tu. O. Otwórzcie. Nie chcę działać? No to bierzemy to. No. I tak nie chcę. Ech. Może tu będzie coś. Dobra, ściszymy, bo trochę przeszkadza. Idziemy sobie. Mhm. Zbugowane oczywiście to wszystko jest. Ktoś jeszcze kopie. Mhm. Jeszcze można nawet kupić jajko. A też pokopię sobie. <laughs> Na pamięć kosteczkę mieć. Mhm. Dobra. Idziemy. Brum. Mhm. Bierzemy łopatkę i idziemy kopać. <clears throat> No tutaj nie ma tego pięknego update'u, tylko wykopię jedną kostkę i wracamy do tego pięknego update'u.
Dobra, to powoli będziemy kończyć ten wspaniały, najlepszy na świecie odcinek. Żartuję. Jest najgorszy na świecie. X D. Dobra. A, i tak. Na wstępie odcinku zapomniałem o naj, najważniejszej rzeczy. Nie popru, nie poprosiłem was o da, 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 łapkę w górę i subskrypcję. Więc teraz to zmień i zostaw pod tym filmem łapkę w górę, komentarz i subskrypcję na kanale. No a teraz idziemy sobie spać. Choć już jest za późno spać. Bierzemy naszego peta <clears throat> i idziemy. To nasz dom. Tak, to nasz dom. Więc wchodzimy. Zamykamy, żeby złodzieje nie weszły. Mhm. Jesteśmy w domu. Wolamy dinozaura. I idziemy spać. Trzeba jeszcze zrobić łóżko dla dinozaura. A to nie ma gdzie spać. <laughs> X D. Czemu ja tam nie mogę spać? Fajnie by było nawet. Dobra, wszystko. Ej, a dinozaura nie ma, że może tu spać? Nie, odsuń się. Nie no. Nie, ja muszę zdjąć z niego to, bo nie jest za bardzo ładny z tym czymś. Jest. Okej. I teraz chodź tu. I chodź tu. I śpi. A ja idę pod prysznic. Albo nie. Ej, to szybciej idzie. Tak, to szybciej. Hmm. Ej, ale naprawdę szybko tu idzie. Dobra, wstawaj. Już będzie chyba zaraz noc. Chodźmy teraz. Śpimy tylko. Ale nie wiem. A, nam trzeba na górę z powrotem spać. Nie idziemy do szkoły, bo nie opłaca się. Nie opłaca się na razie iść. Teraz jestem głodny. Teraz idę się myć. I zaraz pójdę spać.
Dobra, jemy, jemy. Co? Jestem głodny? Na serio? Dobra. Dinozaur, idź myć się. Ja się tu wytrę. Op. Umyję ręce. Dobra. I czekamy. O, wymył się. Więc idziemy do naszego pokoju. Włączamy komputer. I montujemy ten odcinek. Więc do zobaczenia na kolejnym odcinku.